Będzie prąd, będzie telewizor, ha ha ha. Dobra. Przestańmy się śmiać, bo zaraz ktoś nas wpierdoli. Zostaną nam tylko buty po nas zostaną. Te drzwi są znajome, czyżby to będzie... Jesteśmy... Wejdziemy do tej kuchni słynnej, tam gdzie zajeżdża bigosem. Wszystko możliwe. Wiesz co? Ja może lepiej pójdę sobie górą. Być może winda działa. Jak widać, mamy zajebiście dużo życia, więc trzeba oszczędzać. I uważnie kroki stawiać. Bo to może się źle dla nas skończyć. Oczywiście. Mówię, jak teraz spotkamy jakiegoś kurwiszona szybkiego, to będzie pozamiatane. O Boże. A jak? Winda jest na dole, kurwa mać. To co robimy? Dobra, najpierw zanieśmy. Kurwa, rzeczy. Rzeczy, rzeczy, zanieśmy, no. O kurwa mać, ja pierdolę w dupę jeża. Wiedziałem, kurwa! Jebany drzwi wypierdolił. Dziwkarz pierdolony. No kurwa, a mam tak dużo życia, kurwa. Na czerwonym, kurwa, danger. Jedne pierdnięcie i leżę, kurwa. Mam nadzieję, że nie ma tych więcej skurwieli. To już wiadomo, kto się dobijał przez drzwi, kurwa. To jakaś patologia, kurwa. To niektórzy zombie zmieniają się w to gówno, czy jak, kurwa? Patologia. Albo tak, albo inaczej, no, ale chuj tam. Tam był, pamiętam, zombie, no to... Albo go wpierdolił, albo coś. Dobra, nieważne. Dobrze, mam swój granatnik. On mi nieraz życie uratuje. No. <clears throat> Dobra. Nieraz mi życie uratuje i uratował.
Dlatego bez niego lepiej nigdzie nie wychodzić. Można dostać wpierdol. Proste. <clears throat> Dobra. Zastanówmy się, gdzie iść. Bo zupełnie się pogubiłem. Aha, dobra. Chyba już wiem. Prawdopodobnie pójdziemy tędy. Potem zajebiemy po kwiatku. No i można iść do windy. Tam na dole. Na dół ten, no. Dobra. Jakoś to będzie. Czekaj, a tu co jest? Ja tu chyba byłem, albo odblokowałem co dopiero. Tylko nie pamiętam już, bo tyle jest tych pomieszczeń. Jak za pierwszym razem ciężko po prostu wszystko ogarnąć, nie? Ale za drugim razem się gra, no to wiadomo. A na razie nie ogarniam, mówiąc szczerze. Żeby nie oszukiwać, nie? Co to dało? Ta ciemność? Aha. Ile tego załóżmy jest? Czyli wiemy mniej więcej, co mamy zebrać chyba. Na to wygląda. Co, można skoczyć na to? No i co, i co, i co? O, chyba wiem co. Jest ciemno i Jill oczywiście nic nie widzi. Jak znam życie. Kurwa, jakaś pojebana no, zagadka. O co tu chodzi, kurwa? O Boże! Kurwa mać, jeszcze przez drzwi wyjść. No tak, najlepiej, kurwa. Wyjść przez drzwi, kurwa. I w ogóle. Najlepiej, kurwa. Przez drzwi wyjść, kurwa. Jezu, ja pierdolę. Ta Jill mnie zaczyna wkurwiać. Nieposłuszna jest. Suczka. Na szczęście, że jest sama w domu. Dobra. Wtraf to, kurwa, w te światło. Dobrze, więc zastanówmy się teraz, co robić. To mi wygląda, jakby trzeba było przesunąć w tamtą stronę i w tamtą, ale co to ma niby dać, to chuj ciebie. Się chyba nie dowiem. Nie wiem, kurwa, nie wiem. Po chuj mam to sunąć w ogóle.
Ja nienawidzę takiego czegoś, kurwa. Czekaj, co to? To coś piszczy? Aha, chyba tam trzeba dosunąć. Prawdopodobnie oczywiście. Jakaś patologia, kurwa. Tu klucz chyba wypadnie czy coś. No i co? I co, kurwa, to nam dało? O Boże święty. Ja pierdolę. No i co z tego, że zgasimy światło? To tylko widzimy, jak się oczy świecą. I co to nam daje? O. O? Look like you call talk. Czyli co, kurwa? Czemu mnie ten skurwiel śledzi, kurwa? Ktoś mi powie? Czemu on mnie śledzi? Kurwa, patrzę, coś błyszczy, kurwa. Aha. Czyli o coś tu chodzi. Ale nie wiem o co dokładnie. I się chyba tak szybko nie dowiem. Zobaczmy. No i co to nam daje, kurwa, bo ja nie kumam tego. Dobra, trzeba wyjść, znaczy wyjść i wejść. Jeszcze raz. Ja pierdolę, wymyślę jakieś, kurwa, zagadki pojebane i kurwa główkuj się. Tam oczywiście piszę na jakichś tam notatkach czy gdzieś tam, co tam mniej więcej robić, ale kurwa, zanim to się przetłumaczy, to już lepiej próbować to jakoś, <laughs> tę zagadkę zrobić, nie? Kurwa, dobrze nie krzyżówka w pizdu. Bo bym się chyba zapierdolił. Dobra. Spróbujmy teraz szczęścia. Czy mi się zdaje, czy ten jebany sokół mi kurwa śledzi? Nie wiem, kurwa, jakoś tak... Jakaś, kurwa, jakiś... Dziwne, nawiedzony ten ptak. Kurwa mać. No i co to nam dało?
O. Dobra. Załóżmy, że wiemy, o co chodzi. Ale nie do końca. Trzeba coś tam przesunąć i tam, ale co to da? Zobaczymy zaraz. Może coś da, a może nic. Aha. I co jest, kurwa? O. Coś myknęło. I samenti. Ale kurwa, co to nam dało w pizdu? Jak nic nie dało? Nie kumam, kurwa, nie kumam tego. O! Już chyba trochę kumam. No dobra. No i? A. A. Takie buty. No dobra, no i? Co to nam daje? Bo nie kumam.